Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym kazaniu bezradnym. Dzisiaj środa, pierwszego grudnia. Posłuchajcie Ewangelii, którą dzisiaj czytamy. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przyszedł nad jezioro Galilejskie. Wszedł na górę i tam siedział. I przyszły do Niego wielkie tłumy, mając z sobą chromych, ułomnych, niewidomych, niemych i wielu innych. I położyli ich u Jego stóp, a On ich uzdrowił. Tłumy zdumiewały się, widząc, że niemi mówią, ułomni są zdrowi, chromi chodzą, niewidomi widzą i wielbiły Boga Izraela. Lecz Jezus przywołał swoich uczniów i rzekł: żal mi tego tłumu. Już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Nie chcę ich puścić zgłodniałych, żeby ktoś nie zasłabł w drodze. Na to rzekli mu uczniowie: skąd tu na pustkowiu weźmiemy tyle chleba, żeby nakarmić tak wielki tłum? Jezus zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: siedem i parę rybek. A gdy polecił tłumowi usiąść na ziemi, wziął siedem chlebów i ryby i odmówiwszy dziękczynienie, połamał, dawał uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do syta, a pozostałych ułomków zebrano jeszcze siedem pełnych koszów. Czas Adwentu nie jest czasem na podejmowanie mozolnych, pełnych wysiłku podróży w kierunku Pana Boga. To jest zupełnie odwrotnie. Życie chrześcijańskie nie polega na tym. Życie chrześcijańskie polega na spotykaniu Boga, który przychodzi. To Bóg przychodzi. Bóg jest w podróży ku Tobie. Bóg jest roztęskniony za bliskością z Tobą. Adwent, przyjście, nie Twoje do Boga, ale Boga do Ciebie. Czas Adwentu to czas przepracowania pewnych rzeczy, tak aby stanąć przed Bogiem z dyspozycyjnością, tak żeby On rzeczywiście mógł Cię spotkać. Chodzi o przepracowanie pewnych postaw, nazwanie pewnych tęsknot, tak żeby rzeczywiście spotkać się z Bogiem, żeby dopuścić Go do siebie, żeby wpuścić Go do swojego życia, tak żeby On mógł wejść, mógł złożyć Ci wizytę, mógł Cię dotknąć, przepracować, przebudować, uzdrowić. Dlatego ten pierwszy tydzień Adwentu, on nie jest prosty, ale Słowo Boże każdego dnia, ja przynajmniej tak jestem przez to Słowo czytany w tym roku, w tym pierwszym tygodniu czasu adwentowego. Chodzi o to, abym stanął twarzą w twarz z moimi chorobami, żebym je zobaczył, nazwał, przyjął, żebym je pokochał. Chodzi o to, żebyś pokochał swoje choroby, przytulił je do siebie, żebyś usiadł z nimi do stołu, zjadł z nimi posiłek, żebyś spędził z nimi czas, żebyś spojrzał im w oczy, żebyś zobaczył swój paraliż, który sprawia, że cierpisz, żebyś zobaczył twoje puste sieci, te wszystkie twoje pomysły, techniki, sposoby łowienia życia.
Ty w tym życiu, który łowisz, próbujesz złowić coś, co będzie cię karmiło, bo masz w sobie, każdy człowiek ma w sobie ogromne pragnienie pełni, szczęścia. I próbujemy jakoś, improwizując to pragnienie zaspokoić i cały czas nam się nie udaje. Cały czas musimy konfrontować się z naszymi sieciami, które są puste. I tracimy czas, marnujemy czas, żeby, żeby je zszywać, żeby je reperować, tak jak Jakub i Jan. Nie wiem jak wy, ja już mam dosyć. Mi się już naprawdę nie chce siedzieć i tracić czasu na reperowanie sieci. Ja chcę te sieci oddać. Chcę, żeby ktoś inny nauczył mnie używać tych sieci dobrze, tak żebym, tak żeby zaczęły łowić. Potrzeba Jezusa Chrystusa. Te wszystkie nieudane połowy, ta pustka, te puste sieci, które nic nie łowią, nic nie czerpią. I Chrystus, który przychodzi i kiedy przychodzi, te sieci zaczynają działać. Chodźcie, chodźcie za mną. Ja uczynię was rybakami ludzi. No właśnie chodzi o to, żeby zmierzyć się z tymi chorobami, z tymi pustkami, żeby to wszystko nazwać, zobaczyć, pokochać. Pokochać dlaczego? Dlatego, że ten czas adwentowy jest czasem, który chce obedrzeć cię z twoich masek. Koniec już, wystarczy z tym udawaniem, że wszystko jest dobrze, wszystko okej, że jak się weźmiesz, to dasz radę, to zmienisz. Nie zmienisz. Nie zmienisz. Będziesz cały czas borykał się z tą pustką, z tym paraliżem, z tym cierpieniem, z tym, z tymi wszystkimi chorobami, które dzisiaj ludzie przynoszą i kładą u stóp Chrystusa. I to jest najlepsze, co mogą zrobić. Tam są chromi, ci, którzy nie potrafią się poruszać. Tam są sparaliżowani, tam są niewidomi, ci, którzy nie widzą. Tam są ci, którzy nie słyszą, ci, którzy nie mówią, nie są w stanie budować relacji. I to jesteśmy my w tych wszystkich naszych dramatach. Chodzi o to, żebyś przestał w końcu udawać, że wszystko jest okej. Żebyś przestał w końcu wmawiać sobie, że jak się weźmiesz, to dasz radę, to zmienisz. Nie zmienisz. To, co należy zrobić, to ukochać swoje choroby, bo leczy się tylko ten, kto widzi i godzi się i wie, ma świadomość, że jest chory. Jest mnóstwo osób, które są chore, ale nie leczą się, ponieważ udają, że wszystko jest dobrze. Złożyć to wszystko u stóp Chrystusa. To jest ten czas, to jest zadanie na dzisiaj. To jest zadanie na ten czas, który przed Tobą. Złożyć wszystko u stóp Chrystusa, oddać Mu wszystkie Twoje choroby. Chrystus, kiedy bardzo często, kiedy przychodzą do Niego i mówią, tak jak setnik z Ewangelii z poniedziałku, On przychodzi i tak naprawdę nie prosi tak jasno i wyraźnie, przyjdź i uzdrów mojego sługę, który jest sparaliżowany i bardzo cierpi, tylko mówi mu, że jest problem, opisuje chorobę. Mówi, jest ten trud, jest ten paraliż i to cierpienie. Chrystus natychmiast zrywa się i mówi, dobrze, przyjdę, uzdrowię go.
Co chcesz, żebym Ci uczynił? Co chcesz, żebym Ci uczynił? Powiedz mi to konkretnie. Nazwij swoją chorobę. Złóż ją u Jego stóp. To jest to, co należy dzisiaj zrobić. Na ten dzisiejszy dzień. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Pięknego dnia.